Mary Kay wypuszcza nowości, a wśród nich będą naprawdę perełki. Będzie linia męska, która będzie w regularnej sprzedaży i linia dla kobiet. To będzie kolorówka, ale to będzie edycja limitowana. A limitowane produkty mają to do siebie, że kto pierwszy, ten lepszy, ten kto je zamówi i one jeszcze będą dostępne, to będzie je miał. A ten, kto będzie długo się zastanawiał, to po prostu może się okazać, że za chwilę ich nie będzie. Produkty wchodzą do sprzedaży 16 lipca o godzinie 10, ale możesz już teraz zamówić je w przedsprzedaży, pisząc do mnie wiadomość prywatną. A co będzie dostępne? Uwaga, zaczynamy od tej linii regularnej, linia męska. Zobacz, jaka piękna szata graficzna. To będą dwa produkty piękne, męskie i bardzo nowoczesne opakowania, czarne, no bo który mężczyzna nie zwróciłby na nie uwagi. Będzie żel do mycia twarzy, który jest totalnie bezzapachowy. Mężczyźni są wyczuleni na zapachy, więc nie przeszkadzajmy im i damy im produkty bezzapachowe. Żel, który dokładnie oczyszcza męską skórę twarzy zarówno rano, jak i wieczorem może być oczywiście używany. Zmiękcza zarost, więc jeżeli Twój mężczyzna będzie się golił, to na pewno będzie to bardziej bezbolesne. A do tego produkt nawilżający, czyli emulsja nawilżająca, którą może stosować zarówno na dzień, jak i na noc. Emulsja, która jest hipernawilżająca. Taka męska skóra, szczególnie która jest często podrażniona przy regularnym goleniu, potrzebuje nawilżenia i łagodności wbrew pozorom. Więc dwa produkty uniwersalne zarówno na dzień, jak i na noc do stosowania. Produkt do mycia i nawilżający. A dla kobiet produkty kolorowe i zaczynam z dwoma dużymi produktami i to są palety do makijażu. Palety, które są w papierowych opakowaniach, więc fanki eko bardzo się ucieszą. Mają oczywiście wbudowane lusterka, co widać tutaj na dole i są w dwóch odcieniach kolorystycznych, ale niech Cię to nie zwiedzie, bo zaraz Ci powiem, które kolory dla której tęczówki oka będą tutaj niezbędne. Jedna jest w takich rudościach, złotach i brązach, a druga jest w takich brązikach, beżobrązach, rudościach i szampańskich odcieniach. I zaczynamy od tej złotej palety. Każda z tych palet ma dwa matowe cienie i cztery błyski. I teraz niebieska tęczówka będzie wyglądała pięknie w 3, 4 i 5. Te kolory podbiją Ci niebieski kolor oczu. Z kolei zielone i piwne 2, 4 i 5. Dodajemy troszkę złota. A tęczówka brązowa 2 i 5. Zobacz, jak pięknie będą wyglądały brązowe oczy i ten brąz będzie jeszcze taki podkręcony. Celowo nie powiedziałam o tym najjaśniejszym i tym najciemniejszym kolorze. To jest mat, to jest błysk. Błysk do wewnętrznego kącika oka, a ten ciemniejszy albo do kreski, podobnie tak jak ja dzisiaj, bo mam makijaż zrobiony właśnie tą paletą, albo do wydobycia głębi w zewnętrznym kąciku oka. I druga paleta. I gdybyś miała kolor tęczówki zielony albo piwny, to nawet nie masz co się zastanawiać, bo każdy jeden kolor tego cienia będzie dla Ciebie idealny i podkręci kolor Twoich oczu. Jeżeli z kolei masz niebieskie oczy, to jeszcze bardziej Twój kolor podkręcą 2, 3 i 4. Dwa błyski i jeden matowy. A z kolei jeżeli masz brązowe oczy, to 3, 4 i 5. Znowu nie powiedziałam o tym najjaśniejszym i najciemniejszym i tu jest ta sama zasada. Do wewnętrznego kącika ten szampański albo nawet na całą powiekę, A ten ciemniejszy albo do kreski, albo do nadania głębi w zewnętrznym kąciku oka. Do tego dochodzą nam 4 róże w kremie. Róże w kremie to jest po prostu jakiś genialny wynalazek. Myślę, że nawet nakłada się je dużo łatwiej niż róż, który nakłada się w kamieniu. Wystarczy, że odrobinę różu nałożysz sobie na dłoń i pędzelkiem do różu będziesz delikatnie aplikowała na policzku, wklepując sobie niczym krem. Kolorowy róż właśnie na policzek. Jaki jest efekt? Policzek będzie po prostu piękny, taki odbijający światło. Będziesz miała taką poświatę na policzku. Wygląda po prostu genialnie. Myślę, że jak będzie jesień, to będziesz szukała takiego produktu, więc czas zaopatrzyć się w nie teraz. Będą dwa odcienie różu, taki bardziej intensywny róż, który naprawdę pięknie będzie wyglądał, ale to nie będzie taki kolor żarówiasty. Jest też róż bardziej przygaszony, jest również koral i jest taki brązik, który przy cerach, które są bardzo jasną cerą, może pełnić funkcję, ale takiego delikatnego, dyskretnego bronzera. Możesz go też zmieszać z Twoim podkładem, który używasz na co dzień i Twój podkład będzie miał taki piękny efekt glow, czyli takiego rozświetlenia, które właśnie w lecie jest bardzo pożądane i bardzo na czasie. Do tego jeszcze dwa balsamy nawilżające. To są balsamy do pielęgnacji, nawilżające balsamy do ust, ale które pozostawiają bardzo delikatny kolor. Ja na ustach mam ten kolor koralowy, <laughs> to jest też łamaniec dla języka. Dyskretny kolor, który zostaje na skórze. Już Wam pokażę, jak to będzie wyglądało na dłoni. Do takiego intensywnego nawilżania na ustach, do zabrania do torby, kiedy idziesz na plażę i w jakiś ciepły dzień. Tu jest koral, a tutaj jest odcień berry. Zobacz, nawet ten ciemniejszy kolor nie zostawia takiej intensywności na skórze. Tutaj jest pielęgnacja i ochrona Twoich ust, bo wiele kobiet lubi mieć bardzo dobrze nawilżone usta. A nowości zamykałyby pudry brązujące, ale nawet nie mam ich i nie mogę pokazać i to jest w ogóle nowość i zaskoczenie, ponieważ one wpadły w ostatniej chwili i nawet jeszcze nie mam szansy ich zamówić. To będą pudry, które będą wypełniały połowę takiej paletki naszej do makijażu, paletki Perfect. Tutaj mam włożony rozświetlacz jeszcze z edycji wiosennej, które jeszcze ostatki są w sprzedaży. Paletka Perfect charakteryzuje się tym, że wszystkie produkty, które do niej wkładamy, są namagnesowane, więc sama wybierasz sobie kolory i komponujesz jej wnętrze, co jest naprawdę bardzo fajne. Kiedy tylko dostanę pudry brązujące, będą dwa, to ja wypnę sobie te pojedyncze produkty, które tutaj mam i do tego rozświetlacza włożę sobie puder brązujący, albo po prostu włożę dwa pudry brązujące. Jeszcze nie zdecydowałam, jak to będzie wyglądało, ale to będzie wyposażenie właśnie takiej paletki, gdzie jeden puder brązujący to będzie taki duży produkt, który wypełni Ci połowę paletki. Te pudry były w sprzedaży, pamiętam, 6 lat temu w Mary Kay i klientki, które znają markę od tego czasu albo jeszcze wcześniej, do dzisiaj zdarza się, że zadają mi pytania, czy są, Gosia, jeszcze takie pudry marmurkowe, kiedy tak się kiedyś na nie właśnie mówiło. To były produkty, po które kobiety chciały wracać, więc wracają do nas do sprzedaży, także nie czekaj, ponieważ też będą w edycji limitowanej. Tak jak powiedziałam, produkty limitowane mają to do siebie, że za chwilę ich po prostu nie ma. Więc jeżeli chcesz mieć produkty z edycji limitowanych czy męską serię regularną, napisz do mnie i złóż zamówienie jeszcze w przedsprzedaży, żebym mogła zaopatrzyć się w zamówienie dla Ciebie.